W tym filmie wytłumaczę, czym dokładnie są obligacje, jakie mamy ich rodzaje, jakie ryzyka się z nimi wiążą, dla kogo są odpowiednie oraz jak sam widzę przyszłość tego rynku. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, dowiesz się także, jak krok po kroku można kupić obligacje i jak włączyć je do swojego portfela. Pamiętaj proszę, że wszystkie przedstawione informacje mają charakter wyłącznie edukacyjny i nie są poradą inwestycyjną. Czym są obligacje? Obligacje Skarbu Państwa w skrócie to są papiery wartościowe emitowane przez państwo, które pozwalają nam pożyczyć pieniądze rządowi. W zamian za to państwo płaci nam odsetki, czyli wynagradza nas za możliwość korzystania z naszych środków przez określony czas. To sprawia, że obligacje stają się atrakcyjną alternatywą dla lokat bankowych, szczególnie gdy szukamy stabilnych inwestycji. Oprócz obligacji Skarbu Państwa mamy także obligacje korporacyjne, czyli papiery wartościowe emitowane przez przedsiębiorstwa. Te działają na podobnej zasadzie, ale wiążą się z większym ryzykiem. Tutaj mamy do czynienia z firmami, które mogą być mniej stabilne niż państwo. Typy obligacji. Obligacje Skarbu Państwa dzielą się na kilka typów, które różnią się między sobą okresem inwestycji i sposobem naliczania oprocentowania. Wyróżniamy aż 8 głównych typów obligacji detalicznych. Oto najważniejsze z nich. 1. Stałoprocentowe. Obligacje krótkoterminowe, takie jak 3-miesięczne OTS i 3-letnie TOS. Oprocentowanie tutaj jest, więc wiemy dokładnie, jaki zysk osiągniemy. 2. Obligacje o zmiennym oprocentowaniu, jak roczne ROR i dwuletnie DOR. Ich oprocentowanie zależy od stopy referencyjnej NBP. Gdy stopy procentowe rosną, zyskujemy więcej, ale w przypadku ich spadku nasze odsetki również się zmniejszają. Obligacje antyinflacyjne, czyli 4-letnie COI, 6-letnie ROS, 10-letnie EDO i 12-letnie ROT są świetne, jeżeli chcemy zabezpieczyć się przed inflacją. Oprocentowanie jest tutaj równe inflacji plus marża, więc im wyższa inflacja, tym więcej zarabiamy. Dla przykładu, jeśli inflacja wynosi 10%, a marża obligacji wynosi 1,5%, to nasze oprocentowanie będzie równe 11,5%. To forma ochrony wartości kapitału, która zalecana jest przy długoterminowym inwestowaniu. Gdzie i jak najlepiej kupić obligacje? Najprostszy sposób zakupu obligacji to skorzystanie z portalu rządowego, który prowadzi Ministerstwo Finansów. Rejestrujemy się i kupujemy, wszystko odbywa się online. Ciekawą opcją są również fundusze obligacyjne, czyli instrumenty finansowe, które inwestują w różne obligacje w naszym imieniu. Fundusze obligacyjne mają swoje zalety, są wygodne, a my nie musimy samodzielnie analizować rynku. Mają jednak swoje ograniczenia, na przykład pobierają opłaty za zarządzanie i zazwyczaj nie oferują dostępu do obligacji antyinflacyjnych dostępnych bezpośrednio dla osób fizycznych. Jeśli myślisz o długoterminowym inwestowaniu, rozważ również zakup obligacji w ramach indywidualnego konta emerytalnego, czyli IKE. To konto emerytalne pozwala uniknąć podatku Belki, o ile wypłacisz środki dopiero po osiągnięciu wieku emerytalnego. To świetny sposób na poprawienie wyników inwestycji bez dodatkowych kosztów. Ryzyko i bezpieczeństwo obligacji. Większość osób uważa, że obligacje są bardzo bezpieczne i jest to prawda. W porównaniu z akcjami lub kryptowalutami obligacje Skarbu Państwa są znacznie stabilniejsze. Jednak każda inwestycja ma swoje ryzyko. Głównym ryzykiem jest tutaj tak zwane ryzyko kredytowe, czyli możliwość niewypłacalności państwa. Polska ma stabilną sytuację finansową, a w historii wielokrotnie potwierdzała swoją wiarygodność, więc to ryzyko jest naprawdę niewielkie. Dodatkowo, w porównaniu z bankami, które mogą nam wypłacić tylko do 100 tysięcy euro, w razie upadku obligacje skarbowe są o wiele bezpieczniejsze, bo gwarantem jest samo państwo. Wpływ polityki na rynek obligacji. Przejdźmy teraz do ciekawego zagadnienia, jak polityka wpływa na rynek obligacji. Weźmy na przykład sytuację, gdy prezydentem Stanów Zjednoczonych został Donald Trump. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że nie ma to związku z polskimi obligacjami, ale Stany Zjednoczone to największa gospodarka świata, a ich działania mają wpływ na globalne rynki. Jeśli prezydentem zostaje ktoś, kto planuje obniżki podatków i prowadzi liberalną politykę, może to prowadzić do wzrostu wartości akcji na giełdach. Duże firmy zyskują wtedy korzystne warunki do rozwoju i zwiększania zysków, co często przyciąga inwestorów szukających opłacalnych możliwości. W efekcie rośnie zainteresowanie inwestowaniem, w tym poszukiwanie innych alternatywnych inwestycji. Cena obligacji jest również skorelowana z działaniami banków centralnych i ich polityką monetarną. Część obligacji oparta jest na stopie referencyjnej. Im wyższa stopa, tym wyższa rentowność obligacji, co może wpłynąć na decyzje inwestorów. Warto również zauważyć, że stopień zadłużenia państwa ma istotny wpływ na rynek obligacji. Im bardziej państwo się zadłuża i zwiększa swój dług publiczny, tym bardziej zależy mu na pozyskaniu kapitału od obywateli, często oferując korzystniejsze warunki oprocentowania na obligacjach. Podsumowując, obligacje Skarbu Państwa są jednym z bardziej stabilnych narzędzi inwestycyjnych. Jednak jak w każdej inwestycji, warto dokładnie rozważyć swoje cele i świadomość ryzyka, zanim podejmiemy decyzję. Dzięki elastyczności typów obligacji można dopasować się do różnych potrzeb inwestycyjnych, krótkoterminowych i do długoterminowych, co czyni je interesującą opcją w dywersyfikacji portfela. Podziel się tym filmem z kimś, kto zastanawia się nad inwestowaniem w obligacje lub chciałby lepiej zrozumieć ten temat. Co uważasz? Jakie zastosowanie mają obligacje w Twoim przypadku? Czy może już je wykorzystujesz jako składowa część Twojego portfela inwestycyjnego? Daj znać, podziel się w komentarzu. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć!